Hej, cześć, siemanko. Dzisiaj pokażę Wam, jak przywrócić kopię zapasową w WhatsAppie. Zapraszam. Tak więc najpierw trzeba odinstalować WhatsAppa. Chyba że mamy go odinstalowanego, no to po prostu wchodzimy w sklep Play. No i tutaj klikamy zainstaluj WhatsAppa. Czekamy, aż instalacja dobiegnie końca. Za moment już się ona dokona. Push. I tak, zaakceptuj i kontynuuj. Tutaj wprowadzamy swój numer telefonu i klikamy dalej. I tak, tutaj kontakty i multimedia dajemy, że nie teraz. I przywróć kopię zapasową. Klikamy dalej. Zezwól. Zezwól. I w tym momencie znaleziono kopię zapasową. Klikamy przywróć. I klikamy dalej. I to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć, cześć.